Kochani, znajdujemy się w Wirydarzu misjonarzy oblatów w Aix-en-Provence, w domu macierzystym, gdzie wszystko się zaczęło. To właśnie tutaj, przechadzając się przez te korytarze, święty Eugeniusz de Mazenod rozeznawał, co Pan Bóg od niego chce. To pytanie, które każdego z nas nurtuje. Co Pan Bóg ode mnie chce? I zauważcie, że często szukamy odpowiedzi na to pytanie na modlitwie, owszem, ale w nadprzyrodzonych prawie pragnieniach. Panie Boże, pokaż mi. Panie Boże, wskaż drogę, jakby to miało się stać automatycznie. A tak jak w życiu świętego Eugeniusza, tak i w każdym z naszych sytuacji. Pan Bóg działa każdego dnia. Pan Bóg odpowiada nam na pytania, które Mu zadajemy poprzez nasze życie, poprzez osoby, które napotykamy, poprzez sytuacje. Przede wszystkim też Pan Bóg używa i współdziała z naszą naturą. Święty Eugeniusz umiał rozeznać, co pragnie jego serce. Zauważył, jak ubodzy są ci, którzy nie mają Boga. I dlatego zaczął pracować z najuboższymi. Z najuboższymi po rewolucji francuskiej, z najuboższymi na ulicach, z najuboższymi, którzy są pogubieni w życiu. My też, jeśli chcemy rozeznać powołanie, które Pan Bóg dla nas ma, musimy zadać sobie pytanie, do czego serce mnie ciągnie? Gdzie Pan Bóg mi wskazuje już drogę? Jakie predyspozycje mi dał? I iść w tym kierunku. Rozwijać te talenty, rozwijać tą drogę. Święty Eugeniusz, pracując tutaj i gromadząc się ze młodzieżą, ze zgromadzeniem młodzieżowym, właśnie do tego apelował, żeby pracując razem, posługując i używając swoje talenty, młodzież rozwijała je. Oto prośmy za wstawiennictwem świętego Eugeniusza, żeby z tego miejsca, łącząc się duchowo, mogła wyjść ta iskra dla naszych grup, żeby młodzież oblacka nigdy nie zapomniała, że Bóg nas powołuje, niezależnie gdzie jesteśmy, niezależnie w której sytuacji, do tego, żeby wychodzić ponad siebie.
Na tym polega misja młodzieży z oblatami, że wychodzimy z siebie i Pan Bóg nas prowadzi. Prowadzi na te bezdroża, prowadzi zawsze, żeby pomagać drugiemu, czyli żeby iść na misję. Ale prowadzi też w dużej mierze, żeby moje serce się formowało, żeby Pan Bóg mógł pokazać mi, gdzie On mnie potrzebuje. I wtedy jako wspólnota oblacka ojców, braci, młodzieży idziemy ku niebu, gdzie Pan Bóg na nas czeka, gdzie Pan Bóg pragnie nas i gdzie razem się spotkamy z świętym Eugeniuszem.